Ojcze, któryś bliski duszy, niech Twa świętość nas poruszy. Słowa żar serce rozbudzi, Twe królestwo w nas obudzi. Duch miłości się rozleje, święta wola zajaśnieje. Chleba daj na drogę życia, ucisz głód miłości Twej. Naucz serca przebaczenie, miłosierdzie swoje wlej, by Twe dzieci Cię poznały i prawdziwie pokochały.
Dzień siódmy. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tatusiu, bądź moją mocą w chwilach słabości. Nie pozwól mi ufać bardziej sobie niż Tobie. Wypełnij mnie swoim światłem. Niech Twoja łaska strzeże mojej duszy. Z Tobą jestem bezpieczny, bo jestem Twoim ukochanym dzieckiem. Amen. List świętego Jakuba, rozdział 1, werset 3. Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Orędzie Boga Ojca. Bóg Ojciec mówi do swoich dzieci siostra Eugenia Ravasio. Jak czuły ojciec pragnę chronić młodzież. Jest tyle zła na świecie. Te biedne, niedoświadczone dusze pozwalają się zwodzić przez pokusy nałogu doprowadzającego je powoli do całkowitej ruiny.
Katechizm Kościoła Katolickiego numer 2849. Taka walka i takie zwycięstwo są jednak możliwe tylko dzięki modlitwie. Dzięki swojej modlitwie Jezus jest zwycięzcą kusiciela od pierwszego kuszenia aż do ostatniej walki w chwili agonii. W tej prośbie do naszego Ojca Chrystus jednoczy nas ze swoją walką i swoją agonią. Usilnie przypomina nam, byśmy w jedności z Nim zachowywali czujność serca. Czujność jest gotowością serca. I Jezus prosi Ojca, by zachował nas w Jego imieniu. Duch Święty bez przerwy pobudza nas do tej czujności. Prośba ta ukazuje całą swoją dramatyczność w odniesieniu do ostatecznego kuszenia w naszej walce na ziemi. Jest to prośba o wytrwanie aż do końca. Przyjdę jak złodziej, błogosławiony, który czuwa. Czytamy w Apokalipsie w rozdziale 16, wersecie 15. Więcej Katechizm Kościoła Katolickiego, numery od 2846, 2848.
Rozważania. Tatusiu, dziś zatrzymuję się przy słowach. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. I widzę w nich nie tylko błaganie o ochronę, ale pragnienie serca dziecka, które ufa, że Ty chcesz je zachować w czystości i pokoju. Bo Ty, tatusiu, jesteś dobrym ojcem. Nie dajesz nam zakazów, ale drogowskazy, nie po to, byśmy czuli się zniewoleni, ale bezpieczni, byśmy mogli iść według wskazanej przez Ciebie drogi. Twoje przykazania są jak ramiona kochającego Ojca, które chcą nas czule objąć, a nie zniewalać. Kiedy, Ojcze, Twoje królestwo w nas się rozwija, przykazania przestają być ciężarem, a stają się słodyczą. Słodycz Twa, Ojcze, wypływa z Twego źródła miłości i płynie ku zjednoczeniu się z Tobą. Z Twojej łaski nawet słowa twarde, nie będziesz, nie brzmią jak zakaz, ale jak obietnica przemienionego serca, w której słychać głos Ojca. Nie będziesz miał potrzeby grzeszyć, moje dziecko, bo ja jestem z Tobą. To Ty, tatusiu, wypełniając nasze dusze swoją obecnością, sam osobiście nas przemieniasz.
Twoja miłująca obecność sprawia, że grzech przestaje nas pociągać, a pokusa traci swoją siłę. Nie dlatego, że jesteśmy silni, ale dlatego, że jesteśmy Twoi. Gdy dusza staje się miejscem Twojego królestwa, gdy rozlewasz w niej swoje światło, ciemności znikają. Nie prosimy, byś zabrał nam wolność. Związał nas swymi przykazaniami. Prosimy, Ojcze, byś przemienił nasze dusze i ukazał wszystko w prawdzie i nauczył nas Twoich wyborów. Uczysz nas, że najskuteczniejszą ochroną przed złem jest wierność Twojej miłości. Ojcze, Ty chcesz nas przygotować do tej jedności, która łączy Ciebie z Ojcze, z Synem i Duchem Świętym. Ty i ja, Ojciec i dziecko, jedno serce, jedno pragnienie. I gdy stajemy się Twoimi całkowicie, Twoja moc przemieni nasze słabości, przemieni nasz lęk w pokój, nasze nie damy rady w z Tobą wszystko mogę. A wszystko to Ty, Ojcze, czynisz, by odzyskać swoje dzieci. Nie dopuść, tatusiu, bym uległ pokusie. Nie dlatego, że chcę być doskonały, ale dlatego, że chcę być Twój na zawsze. Twoja obecność, tatusiu, jest naszą najskuteczniejszą ochroną. To nie siła naszej woli nas zbawia, ale Twoja miłość, nie nasze starania, ale Twoje miłosierdzie, nie nasza religijność, ale posłuszeństwo Tobie. Uczyń mnie dzieckiem, które ufa, nie polega na sobie, lecz całkowicie zdaje się na Ciebie. Niech moja wolność stanie się jedno z Tobą, w której nie ma już miejsca na upadek, tylko na Twoją miłość.
Podsumowanie. Tatusiu, wypełnij mnie sobą całkowicie, by żadna pokusa nie miała już do mnie dostępu. Pragnę, bym poznał Ciebie i zrozumiał, że jestem Twoim dzieckiem. Amen. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.